Siemaneczko, tutaj ja Matr00x, a w dzisiejszym odcinku będziemy grać na hiszpańskim serwerze i będziemy budować ogromnego skybase'a i flagę Polski. Jest ze mną Nokoson,
Cześć.
Ziętek
Siema.
i Ognistek.
Dobry wieczór.
Tak.
Ej, słuchajcie. Ogólnie plan jest taki, że teamujemy się.
Tak.
Powiedzcie, jaki kolor macie tego.
Ej, wiecie, jaki będzie problem z flagą Polski?
No.
No.
Żaden czerwonym lub i białym, więc problem mamy.
Dobrze widzę, tutaj jest naprawdę szybki generator wszystkiego, dlatego już mnie stać na zbroję żelazną, więc no.
Generator, no. Tak. Nie ma łuk.
Przez przypadek kupiłem dużo tych stołów. Jeśli chcecie więcej odcinków z hiszpańskiego serwera, jak robimy jakieś dziwne akcje lub śmieszne, to zostawcie lajka, bo będę wiedzieć, że chcecie więcej takiego.
Bo mamy dużo pomysłów.
Dobra, ja odpadam chyba zaraz, bo on mi łóżko rozwali.
Ziętek, nie odpadaj, błagam.
Nie odpadaj.
No i dupa.
Szybko idę cię ratować, uciekaj, uciekaj, okej? Uciekaj.
Ale on mnie zablokował. Dobra, zginąłem.
Widzowie, teraz będziemy zaczynać nową gierkę, bo tam zginął Ziętek, a chodzi nam o to, żeby nikt nie zginął, bo musimy zrobić tego Skybase'a.
Kurde, nie wiedziałem, że Hiszpanii są tacy dobrzy w Bedwarsy, znaczy no.
<laughs>
<laughs> Ej, ale tu mega szybko idzie ten generator jakby, mega szybko.
Kurde.
Pewnie jeszcze Hiszpanie mają mniej czasu, żeby grać, to wzięli szybsze generatory.
No.
<laughs>
A co to, Chiny są?
No.
Debil do mnie idzie, jakiś debil.
Piękne.
Czekaj, ja cię za chwilę uratuję, Matr00x.
Ej, już mamy flagę.
Bo ludzie na tych serwerach są tacy głupi, że uciekają jakby.
Ja rozpierdolę tych kidosków tak, że nawet na kolacji będą płakać.
<laughs> Wiecie, ile ja mam staków wełny?
Ile?
Ile?
7.
Dobra, szybko, Ziętek, bo tu tą flagę Polski. Szybko! Buduj!
<laughs>
Dobra, ma flagę Polski w bazie.
Ej, ale nie rozwalajcie mu łóżka.
To
Nie rozwalajcie mu łóżka. Nie rozwalamy.
Szybko, buduj większą tą flagę Polski. Ja tutaj zniszczę i czekaj, budujemy większą.
Dobra, budujemy.
Co to za taka mała? Dobra. Masz tutaj
Ej, jeszcze...
jest głupi, ty.
bloki.
On biegnie, ja go nagle biję, ty.
Flaga! Chodźcie budować Skybase'a.
Dobra, budujemy.
Dobra.
Budujemy się do góry.
Dobra.
Ognistego!
Biegnę!
Ognistek piękny!
Ej, może daj mu wodę, Matr00x.
Dobra.
Ej, dasz wiadro, bo ja nie zapomniałem kupić Matr00x.
Weź wylej wodę gdzieś, Matr00x.
Ja mam jedno.
No, bo będzie problem.
Teraz przechodzimy już do głównej części odcinka, czyli na Skybase.
Ognistek, ty debilu! Ognistek!
Ognistek spadł. Będziemy teraz rozpoczynać gierki, bo to jest taka piękna gierka.
No ja oglądam was.
Ale czekaj, ty umarłeś?
Szkoda, że umarłem.
Jakim cudem ty umarłeś?
Tak. Bo chyba...
On spadł i nie miał łóżka.
Nie pamiętam już jak, ale spadłem.
Shifta nie miał.
Ej, rozwalać go? Bo ja jestem za nim.
Tak, rozwalaj mu łóżko.
Nie mył.
Okej, jestem na...
Weźcie, zniszczcie mu łóżko.
Nie, czekaj, ja go spróbuję potrolować. O, <laughs> łatwo z nim.
Tym miał takiego tego.
Musimy kupić golema na Skybase'a.
Nie! Sorry! Zginął? Sorry! Ej, gdzie jesteście?
Ja umarłem.
Znaczy, no wiem.
W sumie jakbyśmy byli sami na rundzie, to by też było
Lognął.
Lognął.
fajnie, bo by...
Spłakał się. Spłakał się.
Co chcemy.
Płakał się.
Ej, jesteśmy sami na rundzie teraz.
Dobrze, widzowie, więc skończymy ten odcineczek.
Ej,
Zostawcie suba i łapkę. Ze mną był Nokoson, Ziętek, Ognistek i tak. I do widzenia.